Drogi Lwie, droga Lwico, w tym tygodniu robimy sobie czytanie tygodniowe od piątego do dziesiątego sierpnia. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Drogie lwy, drogie lwie, droga lwico, przede wszystkim wszystkiego, co dla Ciebie najlepsze z okazji Twoich urodzin, bez względu na to, czy jeszcze na nie czekasz, czy już jesteś chwilkę po. Pięknie te energie urodzinowe wyszły mi w pierwszej karcie, w trójce pucharów. Mamy tutaj takie roztańczone, jedna nawet chyba boso, albo w jakimś takim delikatnym odzieniu, roztańczone rusałki wyciskające winko do kielichów. Może tak być, że w, na przykład w ten nadchodzący weekend jakiś lwiaczek e, świętuje swoje urodziny najzwyczajniej w świecie, albo wyjeżdżacie na jakiś urlop i cieszycie się tak zwanym nic nie robieniem, czyli celebracją, tańce, śpiewy i hulanki. Karta środkowa, arcykapłanka, to tutaj dla uważnych. Wiecie, ja tasuję bardzo dokładnie karty i z przełożenia te wszystkie trzy karty są. I ta środkowa jest identyczna z kartą z waszego czytania urodzinowego. Więc jeśli jakiś lew jeszcze nie widział tego specjalnego tylko dla waszego znaku zodiaku czytania, to serdecznie zachęcam, zobacz. Bo ja tutaj chyba mówię do tego samego lwa lub lwicy, z którym tamto czytanie rezonuje. W arcykapłance albo możesz mieć partnera, któremu się, że tak powiem, nie chce robić różnych rzeczy z tobą już, albo jest chwilowe ochłodzenie w waszej relacji. Nawet w jakichś krańcowych sytuacjach może to być karta impotencji jednego z partnerów. Albo to jest tak, że jakiś lew albo lwica jest przeciążona i po prostu potrzebuje się troszeczkę sobą zająć. Bo ten niebieski, taki lodowy wręcz kolor szaty tej arcykapłanki mówi o takim skupieniu, wejściu na wyższy poziom świadomości, może o jakiejś medytacji. Może jakiś lew albo lwica jest zmęczony. Wiecie, wakacje bywają męczące. Ja zawsze się śmieję, że na urlop warto pojechać na więcej niż tydzień, a potem jeszcze tydzień po urlopie odpocząć. Oczywiście rzadko kto z nas ma taki komfort, ale faktycznie urlop potrafi nam dać do pieca, prawda? No i jak jakiś lew albo lwica troszkę się sobą zajmie, oczywiście nie egoistycznie, nie rzucając dzieci, partnera czy partnerkę w kąt, tylko po prostu, nie wiem, kwadrans dla siebie dziennie. To taka optymistyczna oczywiście wersja, nie? Kwadrans bez telefonu w ręce dziennie. To dla tych uzależnionych i takie tam. Sami wiecie najlepiej, czego wy potrzebujecie. To może wtedy lew wróci do takiej pięknej buławowej energii w karcie Królowej Buław i odzyska ten wigor, ten błysk w oku, bo buławy to jest Duża witalność, duża chęć życia, duża radość życia, duża energia seksualna, jednocześnie umiejętność wyznaczania granic. W tej Królowej Buław, zobaczcie, ona się tak uśmiecha. To jest jedna z moich ulubionych kart w tej talii. Jedna z dwóch firmujących całą tę talię. A nie ma żadnej broni, jest przyjacielsko nastawiona. Tutaj ten słonecznik, słonecznik, symbol przyjaźni. I kotek tam gdzieś u nóg się wije, ale do niej należy podchodzić tylko z czystym sercem, bo ona też jasno wyznacza swoje granice i jest jakby świadoma siebie. Jeśli jesteś mężczyzną lwem, to oczywiście płeć w tarocie nie ma znaczenia. Tutaj same kobitki wyszły w tych kartach, ale to jest niekoniecznie dotyczy tylko kobiet, tylko tego rodzaju energii, którą możesz czuć. Drogi lwie, droga lwico, wszystkiego co dla Ciebie najlepsze na ten tydzień i nie tylko. Pozdrawiam serdecznie.